Bardzo lubię wydarzenia z dzisiejszej Ewangelii. Właściwie to opisuje ona bardzo dramatyczne wydarzenia i moment grozy uczniów Jezusa, ale dla mnie jest też troszkę humorystyczna. Pomyśl sobie w ten sposób. Pan Jezus jest z nimi cały czas w tej łodzi. On jest obecny, ale uczniowie go nie potrzebują. No więc Jezus udał się na zasłużoną drzemkę. Uczniowie właściwie to nawet zapomnieli o jego obecności. A jezioro było spokojne, pogoda piękna, czuli się bezpiecznie. Ale nagle pogoda zaczęła się szybko pogarszać. Zbliżała się burza, sztorm. I musiał to być inny sztorm niż te, co już wcześniej doświadczali apostołowie, o wiele, o wiele gorszy. Uczniowie byli bardzo doświadczonymi rybakami, to przecież było ich życie, więc nic nie powinno ich zaskoczyć. Na pewno byli już nieraz na tym jeziorze podczas sztormu, to jezioro było ich drugim domem. Ale ten sztorm był o wiele groźniejszy, do tego stopnia, że ci doświadczeni rybacy byli przerażeni. Po raz pierwszy zaczęli obawiać się o swoje życie, bali się, że zaraz utoną. Zaczynają więc panikować, nie wiedzą co robić. I nagle jeden z nich sobie przypomniał: ej, koledzy, przecież Jezus jest tutaj z nami, obudźmy Go. Pamiętacie, jak otworzył oczy temu niewidomemu człowiekowi? Pamiętacie, jak wyrzucał złe duchy z tego opętanego? A przecież On tutaj jest, w naszej łodzi, trzeba Go obudzić i prosić o pomoc. Bo kto inny jak nie Jezus może nas uratować? No i w końcu Go obudzili, wołają: nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? A On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Jezus nie tylko uratował ich przed utonięciem, ale pokazał, że ma władzę kontrolować każdy sztorm. Ale ciekawe jest to, co Jezus mówi do nich zaraz po tym, jak uciszył tą burzę. Pyta ich: czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Czemu jesteście tak przerażeni, skoro widzicie, że jestem cały czas z wami? Dlaczego jesteś bojaźliwy, bojaźliwa, wiedząc, że przy mnie nic strasznego ci się nie stanie? A ja jestem przy tobie cały czas, zawsze, nawet jak wszystko w twoim życiu świetnie się układa. Jestem przy tobie, kiedy jesteś młody, zdrowy, zdrowa, silna, kiedy wszyscy inni cię kochają i odnosisz same sukcesy. Jestem w twojej łodzi nawet wtedy, kiedy o mnie zapominasz. Nie szukaj mnie tylko wtedy, kiedy czujesz, że toniesz i ja jestem twoją ostatnią nadzieją. Bo tak jest, że niektórzy ludzie zapominają o Bogu, kiedy wszystko w ich życiu super się układa, jak tym uczniom na spokojnym jeziorze. Przypomnieli sobie, że Bóg jest z nimi dopiero wtedy, kiedy stracili całkiem nadzieję i z przerażeniem walczyli o swoje życie. Nie tak jest z nami czasem? Po co mi Bóg, możesz powiedzieć, odnoszę same sukcesy w życiu, jestem zdrowy, zdrowa, mam wspaniałe życie i kochającą rodzinę.
Ale kiedy nadchodzi sztorm i pojawiają się sytuacje zagrażające tobie albo twoim bliskim, kiedy żona została zdiagnozowana, że ma raka, kiedy tracisz pracę i zabierają ci dom, kiedy pojawiają się nałogi i tracisz wiarę i nadzieję, albo kiedy mąż postanowił cię zostawić, to wtedy przypominasz sobie o Bogu. Muszę Go znaleźć, muszę Go obudzić i prosić o pomoc. Jezu, nic cię to nie obchodzi, że ginę. Pomóż mi. Co robić? Trzeba Go obudzić. No właśnie, On jest ze mną cały czas. Jak mogłem zapomnieć? Jezu, obudź się, ratuj mnie. I On na pewno cię uratuje. Musisz tylko uwierzyć, że nawet wicher i jezioro są Mu posłuszne. I ja osobiście odkryłem dzisiaj, i może ty też, to to, że Bóg jest w moim życiu cały czas, nie tylko w tych trudnych momentach mojego życia. Muszę tylko odkryć Jego obecność nawet wtedy, kiedy w moim życiu układa się świetnie i dziękować Mu, że jest ze mną. Bóg nie chce, żebyśmy Go wołali tylko wtedy, jak Go potrzebujemy. Dlatego bardzo ważne jest nie tylko prosić Go o coś, ale też ciągle Go uwielbiać, adorować i dziękować Mu za to, że jest z nami cały czas. Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.